Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że na brzegu jeziora nie ma Jezusa ani jego uczniów, wsiedli do łodzi, dotarli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy zaś odnaleźli go na przeciwległym brzegu, rzekli do niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do syta. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boga? Jezus odpowiadając rzekł do nich: Na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. Rzekli do Niego: Jaki więc Ty uczynisz znak, abyśmy go zobaczyli i Tobie uwierzyli? Cóż zdziałasz? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano: Dał im do jedzenia chleb z nieba. Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój daje wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Rzekli więc do Niego: Panie, dawaj nam zawsze ten chleb. Odpowiedział im Jezus: Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Od maja to już kolejne nabożeństwo fatimskie, które w tym roku przeżywamy. Nabożeństwo, które powiązane jest bardzo ściśle z darem Eucharystii, bo jak mogliśmy przed chwilą usłyszeć, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych.
To Bóg w czasie każdej Eucharystii kieruje do nas swoje słowo. Więcej, to słowo skierowane przez Boga przygotowuje nas do przeżycia Najświętszej Eucharystii, tego, co Pan Jezus uczynił w Wielki Czwartek w Wieczerniku, gromadząc się z apostołami. 13 sierpnia 1917 roku nastąpiło kolejne zjawienie Matki Bożej. Maryja wskazała wtedy dzieciom wizję piekła. Ostrzegła, mówiąc o kolejnej wojnie światowej, a także przypomniała, że wielu będzie jeszcze męczenników, którzy przelewać będą krew w obronie wiary. Oddajmy jeszcze raz głos siostrze Łucji, która w ten sposób opisała zdarzenie z 13 sierpnia 1917 roku. Krótko po naszym przybyciu do Cova da Iria, do dębu skalnego, gdy odmawialiśmy różaniec z ludźmi licznie zebranymi, zobaczyliśmy znany już blask światła, a następnie Matka Boża na dębie skalnym rozłożyła znowu ręce, jak w dwóch poprzednich miesiącach. Promień światła zdawał się przenikać ziemię i zobaczyliśmy jakby morze ognia, a w tym ogniu zanurzone były demony i dusze w ludzkich postaciach podobne do przeźroczystych, rozżarzonych węgli, które pływały w tym ogniu. Postacie te były wyrzucane z wielką siłą wysoko wewnątrz płomieni i spadały z wszystkich stron jak iskry podczas wielkiego pożaru. Lekkie jak puch, bez ciężaru i równowagi, wśród przeraźliwych krzyków wycia i bólu rozpaczy, wywołujących dreszcz i zgrozę. Demony odróżniały się od ludzi swoją okropną i wstrętną postacią, podobną do wzbudzających strach nieznanych jakichś zwierząt. Przerażeni podnieśliśmy oczy do naszej Pani, szukając u niej pomocy. A ona pełna dobroci i smutku rzekła do nas: widzieliście piekło, to piekło, do którego idą dusze biednych grzeszników. Żeby je ratować, Bóg chce rozpowszechnić na świecie nabożeństwo do mojego niepokalanego serca.
Jeżeli zrobicie to, co wam powiem, wielu przed piekłem zostanie uratowanych i nastanie pokój na świecie. A jeżeli ludzie nie przestaną obrażać Boga, to jeszcze w czasie pontyfikatu Piusa XI rozpocznie się druga wojna. Kiedy odmawiacie różaniec, mówcie po każdej tajemnicy: O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba, a szczególnie te, które najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Mogłoby się wydawać, że to przedstawienie piekła dzieciom przez Maryję było zbyt drastyczne. Moglibyśmy z perspektywy czasu dzisiaj, kiedy mówi się o pedagogicznym podejściu do dziecka, żeby nie było strachu, ale zrozumienie, dlaczego Maryja właśnie takim małym dzieciom ukazała piekło? Jedynym sensownym wytłumaczeniem, aby zrozumieć tę sytuację, było to, że Maryja chciała już wtedy, widząc to wielkie zniewolenie ludzi grzechem, uświadomić, że piekło realnie istnieje. A my jesteśmy naprawdę zagrożeni niebezpieczeństwem znalezienia się w tym piekle. I jak wspomniał Ojciec Święty Benedykt XVI, to, co powiedziała Maryja do małych dzieci o tych jakże ważnych sprawach dotyczących przyszłości człowieka po śmierci, to nie przeszłość, ale to także teraźniejszość. I kiedy przywołujemy tamto wydarzenie i gromadzimy się na nabożeństwach fatimskich, potrzeba, abyśmy zrozumieli, że piekło istnieje i może być zagrożeniem, niebezpieczeństwem także dla ciebie i dla mnie. Jeżeli nie dokonamy radykalnego przewrotu w kierunku dobra w naszym życiu. Maryja powtórzyła najbardziej niepopularne do dzisiaj i najważniejsze przesłanie chrześcijaństwa, mianowicie wezwanie do nawrócenia.
Bo drodzy bracia i siostry, czciciele Matki Bożej, największym grzechem, grzechem stulecia jest utrata poczucia grzechu. Człowiek żyje tak, jakby grzechu nie było. Odmowa nawrócenia, przekonanie, że grzechu nie ma, prowadzi człowieka także i współczesnych czasów do wielkiej katastrofy. A powiedzielibyśmy, tej katastrofy niemal naocznie widocznej nie dostrzegamy, mimo że patrzymy i śledzimy poprzez media. Bo tą katastrofą jest aborcja, eutanazja, handel narkotykami, handel ludźmi, epidemie, pornografia, przestępstwa na tle seksualnym, zabijanie drugiego człowieka. Czyż nie widzimy tych sytuacji w tym czasie, w którym żyjemy? Czy nie śledzimy na co dzień tych sytuacji w mediach, nie czytamy o nich w prasie? Człowiek żyje tak, jakby piekła nie było. Człowiekowi wydaje się, że czyni coś, co w jego rozumieniu ma prowadzić do wolności, ma prowadzić do stawania się kimś ważnym, aby inni na niego zwrócili uwagę. Matka Boża Fatimska pokazała nam, że te słowa, które zostały skierowane do dzieci, nic nie straciły na aktualności. I ciągle nie brakuje w świecie szaleńców, którzy chcą zaspokoić swoje ambicje, interesy, dążąc do imperialnych pragnień związanych z podbojem innych ludzi, z zabijaniem, dominacją nad innymi. Przecież wojna na Ukrainie jest tego dowodem. Pokazać, że jestem silniejszy. Ludzie, którzy nie zadawalają się tym, co posiadają. Chcieliby mieć jeszcze więcej. Jeżeli zatem widzimy ludzi, którzy toczą wojny, czyż podobnych sytuacji nie odnajdujemy także i w naszym środowisku, w naszych rodzinach? Ludzi, którzy są skłóceni latami ze sobą, dlatego że chcą być lepsi od sąsiadów, od najbliższych, nawet od tych, z którymi związani są węzłami krwi poprzez rodzinę.
Takie życie prowadzi do swoistej schizofrenii, bo pośród tych, którzy tak postępują, są i tacy, którzy systematycznie przystępują do Komunii Świętej. A kiedy w rozmowie wynika temat ich życia sąsiedzkiego, życia w rodzinie, mówią wprost: ja z nim czy z nimi nie rozmawiam już od lat, ale Komunię Świętą przyjmuję. Czyż nie jest to swoista schizofrenia? Czyż nie jest to także zatracenie siebie poprzez odpowiedzialność przed Bogiem, który mówi, że jest dobro, które powinniśmy ciągle rozwijać i pogłębiać, i jest zło, za którym stoi szatan, a o tym mówi nam sumienie, ale my grzechu zauważyć nie chcemy. Bardzo często widzimy ten grzech w drugim człowieku. Jesteśmy dla drugiego pełni pogardy, ale sami, postępując podobnie, w sobie grzechu nie widzimy. Iluż to ludzi, nie widząc piekła i nie wierząc w piekło, chce dzisiaj promować życie bez Boga. Otwarta olimpiada we Francji. Szyderstwo z ostatniej wieczerzy, dokonane podczas ceremonii otwarcia Igrzysk Olimpijskich w Paryżu, jest celowym znieważeniem i wyszydzeniem tego, co dla chrześcijan jest najważniejsze. To dzisiaj o tym Pan Jezus mówi, że On dał nam prawdziwy chleb z nieba, a ten prawdziwy chleb został ustanowiony w czasie ostatniej wieczerzy. Kpina z Eucharystii, kpina z ostatniej wieczerzy, która rozlała się na cały świat. I dzisiaj błędne tłumaczenia, po to, aby siebie wybielić, tymczasem pokazuje to szyderstwo z tego, co dla chrześcijan jest najświętsze, najważniejsze. Dodatkowo w czasie otwarcia igrzysk grany utwór w czasie ceremonii podkreślający wizję utopijnego, lepszego świata. A ten utopijny świat to świat bez nieba, bez piekła, bez religii, bez ojczyzn, bez jakiegokolwiek prawa własności.
Możemy zatem jako chrześcijanie zapytać, czy świat naprawdę będzie lepszy, gdy znikną granice między dobrem a złem i człowiek sam będzie wyznaczał granice? Gdy staniemy się ludźmi bez granic, bez ojczyzny, bez kultury, bez tradycji, to, co bardzo często chce się wyrwać nam, zwłaszcza Polakom, tradycję, przywiązanie do religii. A może będziemy szczęśliwsi, kiedy usuniemy Pana Boga z naszego serca, z naszego kraju. Przecież to w tym kierunku wszystko zmierza, aby pokazać, że istnieje wolność, a Bóg stoi na przeszkodzie tej wolności. Nic bardziej mylnego. Największym grzechem, o którym przypomina Matka Najświętsza, grzechem stulecia, jest utrata poczucia grzechu, odmowa nawrócenia się. Człowiek, który zasklepił się w sobie jak ślimak we własnej skorupie. Przekonanie, że grzechu nie ma, natomiast to, co czynię, jest dobre, ponieważ ja tak po ludzku to oceniam. Jeżeli człowiek nie odnajdzie na nowo drogi poprzez kształtowanie swojego sumienia, które będzie podpowiadało: czyń dobrze, unikaj tego, co złe. Jeżeli człowiek nie zrozumie, że jest grzech, to doprowadzi to do poważnej katastrofy moralnej, także w naszych czasach, także i w naszym narodzie. I już symptomy tego widzimy. Jeżeli człowiek odrzuci wartości płynące od Boga. Dlatego przejmijmy się, drodzy bracia i siostry, na nowo tym wezwaniem Matki Najświętszej, ukazującej wizję piekła i pokazującej, że idą tam ludzie, którzy żyli w grzechu. Każdy z nas jest skażony grzechem pierworodnym, ale to po to Pan Jezus pozostawił sakrament pokuty i pojednania, abyśmy ciągle i ciągle, odnawiając siebie, mogli do Boga powracać. Dlatego i dzisiaj pomni na wezwanie Maryi. Z pokorą i ufnością prośmy: Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, bądź naszym ratunkiem. Amen.
Złóżmy wspólnie wyznanie wiary. Wierzę w jednego Boga,